Jesteśmy w Kobyli przed Domem Kultury, gmina Kornowac. Trwa finał projektu Fedrowali a śpiewali, a naszym gościem jest...
Marek Niewrzął, sekretarz Stowarzyszenia Wspierania Rozwoju Wsi Kobyla.
Co to za projekt, co to za wydarzenie?
Jest to projekt, który zrodził się zupełnie spontanicznie z okazji tego, że mamy mnóstwo górników emerytowanych, ale również czynnych w naszej miejscowości. Postanowiliśmy w jakiś sposób uhonorować ich trud pracy. Dla nich właśnie poświęcony jest ten projekt. W ramach projektu powstał film pod tym samym tytułem Fedrowali a śpiewali, który właśnie jest wyświetlany na ekranie, oraz yy, przedstawienie teatralne, które niebawem się odbędzie, bo aktualnie trwa finał tegoż projektu.
Co jest w scenariuszu tego filmu?
Scenariuszem tego filmu, on był w ogóle kręcony na terenie kopalni Ignacy, za co dyrekcji kopalni bardzo dziękujemy. Opowiadają górnicy o historii, zwłaszcza ci emerytowani, jak to dawniej na kopalni bywało, jak się pracowało, w jakich, w jakich warunkach, a także opowiadają o tym, co się działo po pracy. To też takie ciekawe, humorystyczne opowiastki, ciekawostki, które mamy okazję wysłuchać. Film będzie również udostępniony w mediach społecznościowych, w internecie, ale to już zupełnie niebawem.
Kto zapewniał finansowanie tego projektu?
Projekt był dofinansowany ze środków pochodzących ze Stowarzyszenia Lyskor. Cały projekt, jego budżet to jest około dwadzieścia osiem tysięcy, dofinansowania w tym mieliśmy dwadzieścia trzy i pół tysiąca.
Praktycznie bezpośrednio na węglu, nie? Na, we ścianie.
Ja był wyuczony jako technik mechanik, czyli robię w oddziale maszynowym, przy naprawie kombajnów, później tam sekcje, takie rzeczy. No, z czasem zostałem awansowany też i, i po szczebelkach do, doczekałem się nawet kierownika działu.
Przybić to jeszcze przybijało się to na takich dużych gwoździach, nazwanych po górniczemu psami. Ustawialiśmy kasz z drewna. Było nas tam trzech, dwóch młodych górników i jeden, jeden, jeden starszy, doświadczony górnik przodowy. Gdyśmy mieli przerwę na, na, na zjedzenie chleba, tak zwanego naszego górniczego dublika, zaczął opowiadać, że trzydzieści metrów od niego była tama. Tama była. I po prostu ta tama zaczęła się otwierać. I w tej tamie zaczęło się palić światełko. Powiedział, że to w ogóle to światło było takie dziwne. Ani to z lampki górniczej. Po prostu dziwne było. W końcu te, te światełko zgasło. Tama się zaczynała zamykać. On po chwili czasu podszedł do tej tamy, tą tamę otworzył, a tam już nikogo nie było. A tamtego chodnika było jeszcze sto metrów, czyli przez ten, przez ten okres czasu i dojście do tej tamy, ten ktoś, czyli te światełko, nie mogło zniknąć gdzieś tam po bokach do jakichś dziur, ale powiedział, nikogo nie było. Z tego pamiętam, że myśmy mieli tak strach, że myśmy się bali iść do drugiego chodnika po te drzewo na ten kaszt, po prostu, bo byliśmy jego, jego tą wypowiedzią tak, tak wystrachani.
Za chwilę będziemy gasić wszystko.
Pełny całości. Już są
Józef Walenko, numer znaczka cztery trzy sześć dziewięć, oddział Gazety Zbrojeniowej, dwadzieścia pięć lat przerobiony na kopalni.
Marek Brzeskot, sztygarz zmianowy oddziału przewozu, numer znaczka dwa osiem trzy sześć.
Kombajnista ścianowy, numer znaczka sześć sześć dwa.
Wołali na mechanizm, maszynista lokomotyw dołowych, numer znaczka trzy pięć jedenaście.
Jakoś przegrali, nie? No jak my wygrali, wielu panów laga stawią i oni. Jak my przegrali, trzeba było się samemu
No ja,
To się sobie sami kupowali.
Tak to było.
Każda sobota była jakaś muzyka.
Była, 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 dziecko było.
U Durczoków zawsze były nożowniki. A Czesiek, jak rozdostał po pysku od cyganów wyszczelany, to przez tydzień godać nie umiał.
No i Jury, Się mu należało.
Należało.
Zbyszku, jak gotosz już o, o, o tej Durczoku, to ja ci powiem jeszcze więcej, nie? Że oprócz tego, że się tam bieli, to jeszcze po każdej tych zabawach to były wywalone wszystkie szyby. A, a jeszcze co było, nie? To mi starzy godą, ten Durczok miał flinta, nie? Żeby to rozgonić wszystko, nie? Bo to jak ich rozgonić? No to strzelał do góry śrotem, no i potem się tak trochę uspokoili, nie? No ale tak, tak było, no.
To pamiętam, jak mama z ciotką zawsze opowiadały mi, jak musiała iść do kościoła w niedzielę, a miały jedne szczewiki. Jedna musiała iść rano, nie na siódmo, jak przyszła, to obywała drugi i musiała iść na dziesiątą, nie, bo nie było. No.
Szanowali.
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 Miał, żeby łebkiem, to chodził po mleko do sąsiadów, a jak szł raz, to musiał iść przez potok. Nie roz, że kiełznął i mleko wylał.
A byś po piwu chodził, to by po tej pianie nie
No widzisz, a już jak wiedział, co mnie doma czekło. Żyć na kolano i pasy.
Za mało.
Za mało, za mało dostał, za mało.
Chyba ja, chyba ja.
A wiecie, co my za łebków jedli, jak nie było paskudów? Kogel mogel, uferlany z jajec. Mi mutra dwa razy w tygodniu robiła.
Widać, widać, smakowało.
Teraz, teraz widzę wszyscy obejść się, jak to wygląda.
Ale, ale w piątek rano idę odbywać, nie, pudrować gołębie i zaglądał wszystkie wyduszone. Nie? No i wiesz, i tak chodzę cały dzień, bo był cały taki, wiesz, skołowany na wieczór dopiero tak z tym zrobił porządek, no a że się trochę tak, wiesz, oczuł z nim, no.
Pamiętam.
No, jeszcze pamiętam, nie. No.
A wiele ich było tutaj?
Kurde, niego jest sześćdziesiąt.
Ale to, to chyba była kuna, nie? Co?
Kuna, kuna.
Kuna to jest...
Całki gelta chłop zawsze znowu łapie.
No ja, tak się, tak się należy, tak się należy.
Tomaty ze śmietanką. To je
Cicho no teraz, cicho. Co ty, Karlusie, o tych tomatach fanzolisz?
Bo mi smakują.
Ty chcesz na tomatach na grubie robić? Nie ujedziesz, chłopie. Kiedyś jak górniki były, jak była zbijaczka roz w roku, wiesz co się jadło? Nie wiesz. Mózg wątróbku. Welfleisch. Na wieczór kartofle pieczone z kiszką. To był górnik. A tomaty, chłopie, tomaty.
Na wieczór wodziōnka.
Siedem
My tam móżdżek ze, ze smażonką jedli zawsze.
Ja.
Chleb pomazany śmietanką i posypany cukrem. To dopiero je jedzenie.
Chłopie, toś ty na pewno miał glisty.
Ale najlepszy był ten chleb upieczony na blasie z pieca, z czosnkiem, nie?
Ja, to było dobre, to było dobre.
Ale mnie i tak po łebie chodzi ta zupa z tego młodzika.
A mnie wodziōnka.
Ja, ale, ale powiem, że do mnie to najlepszy był swojski chleb, fet, leberwurst i, i prewód.
A, to jest dobre.
To szło ze smakiem.
Toś miał siła, toś miał siła.
Ja.
Ja zapomniał, ja zapomniał, jeszcze harynki.
Ja.
Harynki to dopiero je maszki.
Słone.
Słone, albo kwaśne.
Ja, słone.
Wodziōnka.
Ale ten się zawsze trzymało kuflu.
Nie no,
Ja, ja, już jak na
Ale ta wodziōnka.
Chłopie, skończ mi już z twoją wodziōnką. Surowi nugle. Z piętnaście jajec, swojskich. Swojskich. Takich nugli jeszcze na obiad nie jedli, żołdy, założę się.
To, to na żółte są, nie?
Żółty, żółty.
Ja. Fajne.
Najlepszy je niedzielny obiad. Rolada, modro kapusta i gałeczki.
Szo i obiad. Ojej, musiało być.
Ja.
Chłopy, to ja wam teraz ci powiem coś. Na Śląsku jest stara tradycja. Niedziela od czego się może zaczynać? Nie wiecie. Rano trzeba stanąć, poodbywać, pofutrować, ogarnąć się, iść do kościoła. Przy kościoła szykujemy swoją ku obiedzie. I genau obejrzysz je południe. A jak je południe, to co jest?
Anioł
Pański, tak. I potem jest obiad i to jest śląsko niedziela. A już?
Wciąż to jest piękno i szykowno, jak Czerwone licka masz, modre oczy, chodziłby do ciebie we dnie w nocy.
Zarządzam strajk. Proponuję nie jechać do przodków, nie idziemy na robota, ani nie wyjeżdżamy na wieś.
Ja. Musimy wybrać komitet strajkowy, który będzie gadał z dyrekcją i dbał o porządek tu na dole.
Może.
Ja. Siednijcie się, wybieramy komitet.
Będziemy z nimi gadać ino tu na dole.
Nie dumyśl.
Ja.
Zarządzam zbiórka medykamentów.
Proponuję też zebrać na dzień pół funta swego prowiantu, zalewajka żur, a jak nie, to będziemy głodować.
Ja. Ja.
czterysta osiemdziesiąt. Proszę mnie skuplować z dyrektorem. Sam godo Maszyniok Iksal, przewodniczący Komitetu Strajkowego. Żądamy natychmiastowego zaprzestania zamykania num grubów. I nie pójdziemy na robota, ani nie wyjadymy na wir.
Tak jest.
Tak jest.
Tak
Tak jest.
Ej, wy tam na wierchu, czy wy nas słyszycie? My tam od dziada i pradziada sami kopimy wungiel. I sam te święty.
Tak jest.
A teraz zaśpiewamy, niech wiedzą tam na wierchu, że my tu żyjemy pełnią życia.
Ja.
No Barbaro, ty nie czekaj, w niedoli nie opuszczaj nos. Jeszcze iskra nam się tli nadziei. Ty, jak nas pomóż nos. Zachodzi słonko do górnika, we czarnych oczach zaś się tli. Już zaczęli gruby nam zamykać, już policzone mamy dni.
Mamie przy chałupie i futruj naszego wilczka. Przaja wam wasz Zbyszek.
Kochana Aśko, jak pisał mój opa do omy w czasie wojny, niechaj będzie pochwalony, który stworzył gaj zielony. Jezus Chrystus je na niebie, który stworzył mnie i ciebie. Jak szczęśliwie stąd wyjadymy, to cisnymy zaraz do farorza i bierzemy ślub. Przaja ci, Marek.
Przykładaj do pieca, pofutruj kury. Nie starej się, porzykaj za nas i nie, i nie starej się. Przaja ci.
Jadzia, dbaj tam o moje gołębie i króliki, ucałuj ode mnie dzieci. Pamiętajcie, żeby za nas porzekać, bo sam tego potrzebujemy. Kocham was, z Bogiem.
Pisza, y, pisza do ciebie, pofutrujcie nasze zwierzątka i czekaj, aż przyjada do domu. I opiekuj się tą naszą małą i się nie starej.
Droga Lidio, wiem, że nie będzie ci lekko. Nie wiem, jak długo tu bydam, może się to skończy za dwa tydnie. Kocham was, bądźcie z Bogiem.
Aśko, trzymajcie się tam na wierchu, pofutrujcie kanarki, gołębie i zostańcie z Bogiem.
Żonko, nie staraj się o mnie, bo my tu po to siedzymy, aby nasze dzieci kiedyś miały się lepsze. Porzekaj za mnie. Staraj się o całą chałupa, pofutruj gowieć, porzekaj za mnie jeszcze raz, a na koniec muszę coś wspomnieć. Nie zapomnij, że za pora dni się nam maciura mo prosić,
Żonko moja, uściskaj naszego syna. Mam nadzieję, że Pōnbōczek do mi te szczęście, że szybko do was wróca. Tęsknia za wami. Niech święto Barbara ma was w swojej opiece.
To jest takie ostatnie życzenie.
Już?
Nie.
Ty, co to jest testament?
To jest takie ostatnie życzenie.